Witam w kolejnym odcinku moich rozważań na temat roli Kościoła chrześcijańskiego w życiu społeczno-politycznym swojego kraju. Kontynuujemy przedstawianie takiego praktycznego zastosowania czy przełożenia idei neokalwinizmu bądź też kuyperianizmu na właśnie różne sfery życia społeczno-politycznego. Dzisiaj skupimy się na edukacji, która jest bardzo ważna, bo przecież edukacja kształtuje przyszłe pokolenia danego kraju. Więc przedstawię tłumaczenie stanowiska Center for Public Justice, takiego amerykańskiego think tanku chrześcijańskiego, z którego właśnie opracowań korzystam, żeby przedstawić te praktyczne zastosowania poglądu neokalwinistycznego na życie współczesnych społeczeństw i miejsce Kościoła. Jak powinniśmy myśleć o tych różnych sferach właśnie z perspektywy nauczania biblijnego. Więc cóż pisze Center for Public Justice? Ano coś takiego. Po pierwsze, jeśli chodzi o edukację, rodzice ponoszą główną odpowiedzialność za wychowanie i edukację swoich dzieci. Fakt ten jest uznawany zarówno w prawie amerykańskim, jak i międzynarodowym. I tutaj mały komentarz, to jest bardzo niby oczywiste i proste. Warto też pamiętać o tym, że to nie szkółka niedzielna jest odpowiedzialna za wychowanie i edukację i religijną edukację dzieci, ale przede wszystkim rodzice. Szkoła świecka, jak i też szkoła religijna, czy zajęcia z tak zwanej religii są tylko czynnikiem wspomagającym. Wykonując, drugi punkt, wykonując sprawiedliwie swój obowiązek e, zapewnienia ogólnego dobrobytu, rząd może, a nawet powinien pomóc rodzicom w wypełnianiu ich obowiązków. Przez większą część amerykańskiej historii taka pomoc obejmowała finansowanie szkolnictwa podstawowego i średniego. Tak, to też jest istotny punkt. Państwo może, a nawet powinno pomagać rodzinie w wypełnianiu jej podstawowej funkcji, czyli wychowania i edukacji dzieci, ale oczywiście nie powinno przekraczać pewnych granic. Państwo nie może zastępować rodzica. Rodzic z kolei, zgodnie z poglądem neokalwinistycznym, nie zastępuje rządu. Więc te dwie sfery powinny zajmować swoje odpowiednie miejsca i nie przeszkadzać sobie. Trzeci punkt. Wspierając szkolnictwo i zapewniając wszystkim dzieciom edukację, rząd powinien skoncentrować się na przestrzeganiu przepisów o sprawiedliwości publicznej, zapewniając każdemu dziecku sprawiedliwy dostęp do wysokiej jakości edukacji.
I to pojęcie sprawiedliwości, sprawiedliwości publicznej przewija się w tym poglądzie. To jest jeden z takich jego rdzeni, można powiedzieć. Czyli rząd jest po to, żeby sprawiedliwie dbać o to, by wszystkie sfery życia publicznego miały sprawiedliwy dostęp, sprawiedliwe prawa i też sprawiedliwe obowiązki w budowaniu ogólnego dobrobytu. Czwarty punkt. Aby uhonorować odpowiedzialność edukacyjną rodzin i wypełnić swój własny obowiązek równego traktowania obywateli, rząd powinien być bezstronny w traktowaniu różnych rodzajów edukacji, które rodzice wybierają dla swoich dzieci. Bardzo ważny punkt, zwłaszcza na Zachodzie, ponieważ w niektórych krajach Europy, na przykład w Niemczech, z tego co pamiętam, edukacja domowa jest zabroniona przez państwo. I to już jest istotne wykroczenie przeciwko temu poglądowi, który jest oparty na Biblii, więc siłą rzeczy też przeciwko nauce Biblii, która tak jakby rodzi- na rodziców nakłada właśnie główną odpowiedzialność za wychowanie, edukację, kształcenie i budowanie światopoglądu swoich dzieci, więc państwo nie ma prawa narzucać albo zabraniać takiego czy innego rodzaju edukacji. To jest bardzo ważne, czyli podkreślenie równości i sprawiedliwości. Rząd powinien być bezstronny. Niestety w wielu państwach Zachodu nie jest. O państwach totalitarnych czy jakichś innych to już nawet nie mówię. Piąty punkt. Ci, którzy kształcą i zakładają szkoły, powinni mieć swobodę decydowania o filozoficznych i pedagogicznych podejściach, które oferują, o programach nauczania, które przyjmują oraz o sposobach zarządzania i, administro- i administrowania szkołami, które otwierają dla społeczeństwa. Znów, to jest ilustracja tej zasady: sprawiedliwość, równość. Państwo nie ma prawa ingerować w program nauczania, filozofię, teologię danej szkoły. Jeśli szkoła jest religijna, wyznaniowa, rząd nie ma prawa cenzurować programu nauczania i narzucać swoich poglądów. A tak niestety dzieje się i myślę, że to na tym naszym Zachodzie, tak zwanym, będzie niestety postępować. Rząd coraz bardziej będzie chciał narzucać świecki humanizm jako jedyną obowiązującą, prawdziwą filozofię życia i jedynie słuszny światopogląd. I przed tym musimy się bronić.
Kolejny punkt. Kiedy rząd certyfikuje różnorodność opcji szkolnych, które spełniają publiczny cel edukacji dzieci, kiedy rodzice wybierają szkoły dla swoich dzieci, sprawiedliwość wymaga, by każde dziecko otrzymało taki sam rodzaj i stopień publicznego wsparcia finansowego. Sprawiedliwe finansowanie publiczne powinno być oferowane bez względu na religijne, filozoficzne lub pedagogiczne różnice pomiędzy różnymi certyfikującymi szkołami, które wybierają rodzice. Czyli znów państwo w sposób sprawiedliwy, bezstronny i równy powinno finansować. Jeśli już decyduje się na finansowanie szkół, to powinno tak samo finansować szkoły świeckie, publiczne, państwowe, jak również szkoły wyznaniowe, religijne. Obojętnie jak, jaką religię wyznają. Siódmy punkt. Obecnie rząd nie czyni zadość sprawiedliwości, gdy nie finansuje w równym stopniu wszystkich opcji szkolnych, które legalnie certyfikuje. Zamiast tego dyskryminuje wiele amerykańskich rodzin i szkół, nie finansując edukacji dzieci, które uczęszczają do szkół nierządowych, w tym religijnych. Stoi to w kontraście do publicznego finansowania wyboru szkoły w większości innych demokracji na świecie. To, co wcześniej mówiliśmy. Ostatni punkt. Center for Public Justice opowiada się za sprawiedliwym finansowaniem publicznym dla wszystkich dzieci, pozwalając rodzicom na wybór środków edukacji, które są najlepsze dla ich dzieci. System wyboru szkoły tego rodzaju oddaje sprawiedliwość odpowiedzialności rodzicielskiej za dzieci, różnorodności szkół zatwierdzonych przez państwo oraz wolności religijnej wszystkich obywateli, zapewniając sprawiedliwe i właściwe relacje między rządem a zróżni- zróżnicowanymi rodzinami i szkołami społeczeństwa, jakie funkcjonują w społeczeństwie. Jeśli chodzi o implikacje tego poglądu, to tym razem nie będę ich przedstawiał, bo są czysto dopasowane do amerykańskich warunków, ale warto na koniec jeszcze raz właśnie podkreślić, że przez te wszystkie stanowiska przygotowane przez to Centrum Sprawiedliwości Publicznej z Ameryki przenika właśnie ta podstawowa zasada sprawiedliwość. Rząd jest po to, żeby pilnować sprawiedliwego, równego traktowania wszystkich grup czy wszystkich instytucji społecznych, czyli biznesu, edukacji, kościołów, organizacji pozarządowych, związków zawodowych i tak dalej, i tak dalej. I właśnie to widzimy też w sferze, w stanowisku na temat właśnie edukacji, czyli rząd ma zapewniać sprawiedliwe traktowanie. Rząd nie może dyskryminować szkół wyznaniowych i narzucać i cenzurować. Rząd nie powinien też zabraniać edukacji domowej, tłumacząc się, że jest gorszej jakości czy tym podobne rzeczy. To rodzice decydują i państwo nie ma prawa narzucać i, i stawać na pozycji rodzica, stawać na, stawać na pozycji wszechwiedzącej instytucji, która wie najlepiej, co dla dziecka jest potrzebne.
Oczywiście niektórzy wręcz mówią wprost, że państwo próbuje zagrabić dzieci, wyprać im mózgi, napełnić konkretną wrogą chrześcijaństwu, chrześcijaństwu ideologią. I cóż, na pewno po części niestety jest to prawdą i tym bardziej powinniśmy bronić biblijnego światopoglądu, który właśnie o choćby tak jest wyrażony w tym stanowisku Center for Public Justice i warto byśmy byli świadomi swoich praw i obowiązków i nie pozwalali państwu przekraczać granic, jakie Bóg wyznaczył jemu. To tyle na dziś. Serdecznie zapraszam do następnego odcinka, który się za jakiś czas ukaże. Pozdrawiam serdecznie.